Cześć widzowie, pewnie oczekujecie bardzo na następny podcast i nie możecie się doczekać. Otóż mam dla was smutną wiadomość. To koniec. Koniec dotychczasowej formuły podcastów, ponieważ zmieniamy to. Koniec z jakimiś nudnymi gośćmi, takimi jak Whiter.pl czy X-Nocturne. Kto by ich tam oglądał? Teraz weźmiemy naszego najlepszego gościa, który wygenerował najlepsze zasięgi. Nie, to nie będzie mój kot. To będzie Ineron. Weźmiemy go i będziemy razem z nim, ja, Paku i on, nagrywali podcast. To nie tak, że on będzie gościem, będzie współprowadzącym. Będą sami prowadzący rozmawiali o najciekawszych tematach, które są na czasie bądź nas zainteresują. Wyczekujcie widzowie, bo jest na co. Ja byłem Bagnar i żegnam się z wami i do zobaczenia.